Wy to mnie chyba kiedyś zabijecie za te spóźnione odcinki, naprawdę. O czym mówię, jest godzina 20, dopiero dodaję głos do nagranego wcześniej materiału i oczywiście przyciętego, zrenderowanego już, gotowego prawie, że do wrzucenia na YouTube'a. No a ja znowu się z tym zgódzę, że dzisiaj miałem taki zakręcony dzień i późno usiadłem do nagrywania, ale nie chciałem was dzisiaj zostawić bez odcinka. Odcinek pewnie będzie dodany trochę później. Jak widzicie, otworzyłem na początku brązową paczkę, nie wiem po co, jak jest tylko jeden brązowy inform w tym tygodniu. Ostatnio było 5, dzisiaj jest tylko jeden dzisiaj. W tym tygodniu jest tylko jeden. Znaczy był, bo już jest środa, godzina 20, więc już są nowe informy, ale z tego co patrzyłem, znowu jest tylko jeden. Dałem Joveticzowi kartę plus 3 do wszystkich cech trafioną w paczce. Nowy obrońca w drużynie. Radziliście mi wczoraj, żebym kupił Kulkera, więc oto i Kulker przed wami, kupiony tam za grosze. Chciałem mu dać kartę kondycji i przez pomyłkę dałem mu kartę tempa plus 5, czyli będzie miał 80 pace'a, prawie tyle co Kirikes. Kirikes ma 81, więc nasz środek obrony dzisiaj będzie tak piekielnie szybki, że mam nadzieję, że wszystko wygra. Alex Oxlade-Chamberlain widzicie na prawej pomocy zamiast Sterlinga, który wejdzie w drugiej połowie spotkania. Takim składem większych zmian nie ma, takim składem byliśmy gotowi na spotkanie. Jak widzicie, przed chwilą mignęło pomarańczowe zgranie i ja potem żałowałem całe spotkanie, że tego zgrania nie wziąłem pod uwagę i nie poszukałem innego rywala, bo cięło niemiłosiernie. Skład rywala: Alex Oxlade-Chamberlain, mamy Younga, mamy Lalanę, mamy Fellainiego, Sandro na bramce, Król, o którym w tym meczu będziecie już... Po tym meczu zapamiętacie Króla, nazwisko Król po prostu. Będziecie go kupować do swojego składu z BPL, zobaczycie. 15 minuta w tym meczu, nic się nie działo ciekawego. Jak widzicie, no grałem sobie bardzo niefrasobliwie i prawie Oxlade-Chamberlain pięknym strzałem mnie za to skarcił. Na szczęście Szczęsny nie musiał interweniować. 25 minuta spotkania i pierwsza akcja naszego zespołu Kabeja. Pięknie do Joveticza. Jovetic strzela, Król broni, dobitka Kabei i Król broni ponownie. Czyli już pierwsze dwa plusy dla Króla. Dośrodkowanie w pole karne z rzutu rożnego, nic ciekawego. Santon dopada do piłki, uderza z dystansu, no to ponownie Król. Tak jak wam powiedziałem, nie wiem dlaczego tam nie ma rzutu karnego. Disteu moim zdaniem zabił mi napastnika i nie ma karnego, ale to już mniejsza o to. Arnautowicz, piękne podanie do Joveticza i jak myślicie? No nie, nie Król tym razem. Któryś tam Lallana, któryś tam obrońca chciałem mówić, ale Lallana tutaj ładnie popracował w obronie i pięknie obronił okazję naszego rywala. Aruna Kone, czy Bakary Kone? Aruna Kone i niestety, o stety dla nas, Szczęsny broni i nie ma bramki naszego rywala. Mecz nudny, jak widzicie, 405 minuta, a tych sytuacji za dużo nie ma. Tutaj strzał po gwizdku, o dziwo pierwszy raz doczekałem takiej sytuacji, że ładny strzał po gwizdku. Mieliśmy tam małą przewagę, te strzały nie były jakieś takie mega zagrażające bramce rywala. Zaczęło się w drugiej połowie, jak widzicie, od rzutu wolnego. Arnautowiczem stwierdziłem, że strzelę, ale no prosto w króla, więc nie mogło to króla w żaden sposób zaskoczyć. Kulker ładnie blokuje strzał Fellainiego. Kolejny rzut rożny dla naszego rywala, który zdecydowanie był fanem krótkich rozegrań, rzutów rożnych. Tutaj piękny strzał Fellainiego zza pola karnego, pięknie broni Szczęsny, jak widzicie, no cięło. Co chwilę jakieś przycinki.
Było to naprawdę wkurzające. Tutaj Szczęsny się zabawił, a bardziej ja się nim zabawiłem. Chciałem wybić długim podaniem, no a to poszło po ziemi, dopadł do piłki. Lallana przebiegł, wbiegł nam po prostu w pole karne jakby nigdy nic i umieścił piłkę w dolnym rogu naszej bramki i niestety od 75 bodajże minuty przegrywaliśmy 1-0, ale tutaj wziąłem się do roboty. Jovetic! Król. No, król. Król, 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 król. Nie wiem, czy w następnym odcinku u mnie w drużynie nie zobaczymy króla. Kolejna akcja, Vargas. No to już musiał być gol. I Vargas! Król. Nudzę was tym królem pewnie już, ale no sami widzicie. Nieskuteczność. Ja jestem nieskuteczny do bólu. Nie potrafię strzelać setek. A to jest akcja później. Proszę bardzo, akcja później mojego rywala. I on po prostu sobie wpada w pole karne Kone. Zawodnikiem zwykłym, bez żadnych tam statystyk, które dupy urywają. Aruna Kone strzela 2-0. Szczęsny nie wybronił nic. Król bronił wszystko, dlatego był pokazany jako taka gwiazda spotkania. Przegrywamy to pierwsze spotkanie dzisiaj 2-0. Czuję się żenująco, ponieważ 9 strzałów oddałem i niestety żadnej bramki nie zdobyłem, a sytuacji sam na sam z bramkarzem było multum, ale moje wykorzystywanie 100% sytuacji plus dobry bramkarz równa się to, że nie strzelam. Jak widzicie, szósta liga, a nasz start wygląda tragicznie. Zwycięstwo i dwie porażki. Fakt, ta jedna porażka przez EA, ale nie ma znaczenia przez kogo. Ważne, że są dwie porażki. Na prawe skrzydło wraca Raheem Sterling za Alexa Oxlade'a Chamberlaina. Patrzę mój skład, myślę, no nie wierzę, zgranie żadnej pomarańczowej linii, nie mówiąc o zielonej, kompletnie wszyscy zawodnicy z dupy. Jest Chicharito Hernandez i Giovinco, dwie jego chyba największe gwiazdy. Myślę, no jak się przełamywać, to w takim meczu. Zaczęło się już od drugiej minuty, Arnautowicz z Lewusa pięknie pociągnął, broni bramkarz. Sterling takim szczurkiem, szczurkiem chciał pokusić się o piękną bramkę, ale niestety nie było to zbyt precyzyjne. Beto na bramce, Portugalczyk na bramce mojego rywala. Chicharito, Chicharito. Tak, no właśnie. Rzut karny w 9. minucie dla mojego rywala. No nie robiłem tutaj nic większego, po prostu ciągnąłem go za koszulkę, chciałem go przepchnąć, znaczy ciągnąłem go za koszulkę, wciskałem klawisz, żeby go przepchnąć. No a Chicharito oczywiście pięknie się przewrócił w sposób niesamowity i oczywiście wykorzystał karnego i od 9. minuty konsternacja. Konsternacja. Jeszcze nie było odcinka, żebym w odcinku dwa razy przegrał, a w tym momencie stawało się to już bardzo, bardzo prawdopodobne, ponieważ wpada nam rywal w pole karne, jakby nigdy nic po raz drugi w tym odcinku i oczywiście strzela bramkę Giovinco, 2-0 dla naszego rywala, drugi raz 2-0 dla rywala. W jednym odcinku stwierdziłem, że no masakra, jak ja się nie wezmę do roboty w tym spotkaniu, nie spróbuję go chociaż zremisować, albo chociaż równy mecz potoczyć do końca z rywalem, który taki miał skład, że powinienem go no tutaj ładnie ołoić, no to no to nie wiem, co ze mną będzie. No po prostu katastrofa, katastrofa, ale tak to jest, jak się nie wykorzystuje pięknych sytuacji stworzonych. Vargas, nasza akcja po prostu teraz Vargas ładnie do Kabei, Kabeja wpada w pole karne i w stylu naszego rywala Kabeja! Okienko pod poprzeczkę, nazywajcie to jak chcecie, ale Kabeja lewą nogą pokazuje, że strzela nam bramkę. Dla nas bramkę i jest 2-1, łapiemy kontakt, nie wiem, z czego ja się cieszę, ponieważ rywal miał taki skład, że nawet jak gra dobrze, to z tyloma zgrania powinniśmy go naszym zgraniem ołoić, a zresztą zobaczcie statystyki, 7 strzałów my, rywal 2 strzały, 2 celne, 2 bramki. Dlaczego mi to nie dziwi? Tak właśnie powinienem grać, powinienem wchodzić w pole karne, nie patrząc na nic i strzelać. No ale znowu bramkarz okazał się mistrzem bronienia. Kolejna sytuacja dla naszego zespołu, Raheem Sterling cofa piłkę do Santona. Santon! Tu już to widziałem w bramce, ale Santon, nasz lewy obrońca, obok bramki nieznacznie. Tutaj piłka od bramkarza do Chicharito, Chicharito wpadł w pole karne, na szczęście obok bramki. Asystę miałby jego bramkarz, bo dostał piłkę i od razu taki cross do... No tutaj macie do... Czemu ja zawsze przerywam swoje myśli wiodące? Tutaj jak widzicie strzał ramieniem Kabei był. Tragedia oczywiście i akcja następna, to już myślałem, że jest po wszystkim, ale Vargas na 25 minut przed końcem. 2-2, to jest walka do końca, nie ma co się poddawać, nie jeden zawodnik już by wyszedł z gry, nie jeden już by zwątpił, już by faulował, strzelał z 50 metrów, ale nie ja, ja wierzyłem, chciałem i mam 2-2, zostało 25 minut do końca i jeszcze chciałem wygrać ten mecz, żeby już taką równowagę utrzymać w odcinku, że jest porażka i remis. O. Kurde, porażka i zwycięstwo, chyba wykrakałem, jaki tutaj się wynik meczu skończy, ale nie, wierzmy, wierzmy, że któraś z tych okazji, które stworzyłem, zakończyło się bramkami. Tutaj Sterling, jest! Wymarzony gol! Raheem Sterling, 3-2! Nie. Spalony. Spalony Sterlinga, szczerze mówiąc, siedziałem tutaj na krześle i się trzepałem, jakbym właśnie dostał ataku epilepsji, no ale niestety atak był przedwczesny, ponieważ piłka meczowa właśnie przed wami, nie trafił rywal. Wracając do poprzedniej myśli, po prostu nie trafiłem. Znaczy trafiłem bramkę, kurde, ale był spalony, który mi siedzi w głowie nadal do tej pory. Odcinek fatalny, musicie przyznać. Nie był robiony w pośpiechu. Znaczy, czy robiony w pośpiechu? Nie nazywam tego robiony w pośpiechu, ale nie chciałem wam nie wypuścić odcinka, ale nie to, że się nie starałem. Chciałem, żeby wszystko wyszło dobrze, a jaki wstałem od komputera, to właśnie teraz widzicie obrazek. Tak właśnie wyglądam dzisiaj po dzisiejszym nagraniu odcinka, w którym mogło być 6 punktów, albo nawet powinno z takimi sytuacjami powinno być 6 punktów, a kończymy z punktem. Zwycięstwo, remis, dwie porażki, to jest nasz start w lidze szóstej. W jutrzejszym odcinku wygrywamy dwa razy i już się na pewno utrzymujemy w lidze i w następnych dniach staramy się mimo wszystko awansować, co będzie trudne, ale nie do zrobienia. Więc ja się z wami żegnam, dziękuję wam za uwagę. Łapkujcie, jeżeli wam się podobało, jeżeli nie, to nie łapkujcie, to oczywiste. Życzę wam miłego wieczoru, udanych meczów Ligi Mistrzów. Trzymajcie się, na razie, cześć!